Przyjacielu, witaj w Byczynie, w Welesowym Grodzie. Jest przełom XV i XVI wieku. Znalazłeś się tu nieprzypadkowo, wiedziony handlowymi szlakami, harmidrem jarmarków, karczmianą wrzawą i ulicznymi śpiewami. Gród przyciąga kupców z całej Europy, oferując rzemiosło, trunki, świece, tkaniny, jadło, miód i skóry. W grodzie Byczyna nadal ścierają się dwie religie, narzucana przez książąt chrześcijańska i pogaństwo, religia wsi i małych miast. Tu nadal największym dorocznym świętem jest Noc Kupały, skrzętnie zakamuflowana pod nazwą Nocy Świętojańskiej. Letnie przesilenie, święto ognia, wody, słońca i księżyca, płodności, radości i miłości, noc wróżb i czarów, odpędzania demonów wody. Krążą też opowieści, że tylko tej nocy odnaleźć można perunowy kwiat, kwiat paproci. Opowiadają o nim legendy, trubadurzy i lud. Odnalezienie go daje wieczne szczęście i powodzenie. Jesteś tu po to, aby znaleźć perunowy kwiat. Nie zbłądź, nie daj się zwieść. Kwiatu strzegą mieszkańcy grodu, strażnicy wiary oraz demony to udające ludzi to zwierzęta. Otwórz serce i umysł, daj się ponieść prastarym rytuałom. Dziś liczy się tylko radość z życia i zabawa.